No, pasiatę.
Przerwał się filmik, ale go jeszcze widzimy. A to gołąbki powoli się ubierają. Ponad sto sztuk.
O. Zobaczmy sobie tę pasiatę.
Janek gwizda, tak jak na tamtym filmiku. <laughs>
No, bo troszkę mam dalej.
Tylko Jan, Janek znowu nabrał tych czarnych trochę tam.
Dwa kilometry mam dalej, albo lepiej, co?
No na pewno, ty na pewno masz dalej.
Ile gdzieś?
No ty masz na pewno, no
Z dwójka będzie od was, nie?
co najmniej.
Będzie, będzie. Ale to tak jest.
No stąd to ty masz, czy w ogóle, bo tutaj kurwa, no to tak gdzieś koło dziesięciu kilometrów masz, kurde.
Dyszka będzie, nie? Gołębie niektóre drugi raz idą u mnie, panowie. Leciało, jest film, się wgrywa. Bociany widzą u góry, murzyny u góry już wyrywają się. Koledzy, kiedy lotowaliście?
W poniedziałek.
W poniedziałek też lotowali.
Z tego miejsca
Tak. Cześć, cześć.
zginął mi jeden murzyn na, na tym locie. Jankowi trzy sztuki, ale Janek puszczał pierwszy raz, tam miał takie jeszcze, tam widać tego Janka, te Janka łyski tego, to tak dołem sobie
Nie, wziąłem od Kańka. Teraz, no, teraz puściłem ten. Andrzej puścił, Bolek i ja.
klepią, one idą swoim tempem.
No teraz z tych.
Z dzisiejszego lotu brakuje mi czterech gołąbków.
Z Kazimierzowa, z Kazimierzowa.
Tu w Budapesztu świeżych, tam w Toronie,
Gołąbki się unoszą.
Ja, teraz jesteśmy. Teraz cały lot.
Dzisiaj wiatr jest mniejszy. Powinny szybciej przyjść.
Twoje już dosiadł, dosiadł, zobacz, zobacz twój dosiad.
<laughs> Janka mają inną tą, one, one inną, innym lotem idą.
No.
Dobra, powiem do
Jasiu, uwaga.
<laughs> Ale, przy,
No, hodowców.
No te paś...
ale przychodzą.
Te pasiatę, no to, to no do człowieku pierwszy rzut puściłem.
Bo, bo, bo on pierwszy,
Pierwszy raz?
No pierwszy raz.
te pasiaki, a mówiłem ci, nie bierz ich, bo one są za słabe, Janek.
O żołobnika patrz, nawet puściłem.
One tu tylko będą klepać, one się ściągają tylko.
No ściągają, ale nie kidą, no co mnie tam.
Zobacz.
No niech idą, no puściłeś, to niech idą.
Widzisz, jak się trzyma Budapeszt? Budapesztu dałem ci.
No, całym lot idzie.
Tam jakiś czarny wyrwał człowieku.
Ale się rwio.
Od, od, odchlastał jakiś czarny, ale poszedł, co to było?
Dobra.
Bocze może mój czarny.
Albo twój bocian czarny, albo ta moja czarna ta.
Jak to odejść, panowie?
Ostatnio też chodziły z niej. Janek z dziesięć minut, muszę ubrać tego kierunek.
Kręcę. Było troszkę.
Ale tu dużo ciemnych zostało.
Ja ciemnych dałem osiem.
Ten mój pan to <laughs> został. <laughs> Co synoczu? Tak.
Ale ile dosiadu, ile dosiadu, panowie, na dole?
Słucham. No.
No to będzie drugi lot zaraz. One jeszcze je ściągną, zaraz zejdą po nie. <laughs>
Nie, nie wiem, nie wiem.
A tu ta łapciata ciemna tego, dobrze, niech się wyrabiają, niech się wyrabiają.
Tamten został tak.
Jak nie tu, to, to już, już tego.
Niech się wyrabiają.
Chcesz przejechać, kolego?
Dobra, Wiesiek, jak coś tego, to...
A, A co ty tu robisz?
Dobra.
Nie no, patrzę, mówię, kurwa, ktoś tu gołębie zahodował, cześć.
Dobra.
Mówię, takie stado?
Tak, zahodował.
A co, puściłeś, żeby poszły do domu?
Tak.
Białe, no tam kumpel za kanału i tam później
Próbuję.
Panowie, coś nie chcą odejść.
No, dół tam trochę jest.
na YouTube wrzuca, wiesz. To nie pocztowe, tylko białe to wiesz, to ciężej im, nie?
No.
Bo to pocztowe to wiesz, to cyki.
Czyje to na dole? Czyje to na dole?
Nie wiem, a może i twoje. <laughs>
Rozbiły się.
Ja nie, ja nie wiem, czyje. Pewnie moje, tylko adresu im nie napisałem. Zapomniałem adres im napisać, chłopie.
Powoli zaczynają kręcić gołąbki.
W niedzielę robimy w stronę Gdańska lot. Gotowy jesteś?
No może zrobim, no, no i poczekaj, niech...
Tutaj powiedz, powiedz dla wszystkich fanów, czy gotowy jesteś na niedzielę.
Ale niech te przyjdą najpierw, bo nie będę miał co Ładnie.
Tak, bo nie będzie miał co puszczać.
Będę musiał jechać kupić ze sto sztuk na sport.
Dobra, kończymy na razie filmik, później tam już nagramy pod domem.
Odejść gołębie, widzicie?
Masz.